Siemano widzę, dzisiaj pogramy na dwóch w poki, węże. Możecie zostawić lajka, zasubskrybować tej ka- ten kanał. Z góry dziękuję. No i co, jedziemy. Szukamy kogoś do zabicia. Będziemy go jedli. Na razie nikogo nie ma. O, tutaj coś jest więcej. O, ktoś się chyba wyglebił. Ale resztki zostały. Chcemy być jak najwięksi. Ale nie, na razie nikogo nie ma. A, czerwona linia, chodź. No i no co? Szukamy kogoś, ale na razie nie... O, coś jest, coś jest. Biorę. O, ktoś tam jest, ktoś tam jest. O, kurka, bierz kurkę. Ja, ja to jest. Dobra. O, jaki gościu. Pa, pa, pa. Jo, chłopie, co zrobiłeś? No coś mało tego z niego mięska było. Zawsze jak się zabija, to, to dużo jest. O, dobra, dziękuję. Dobra. Ja jestem P dwa. Player dwa. To jest, jesteś w topce. No i co? Lecimy. Na razie no duzi jesteśmy. Prawie go zabiłem. Spróbujemy tamtego może. No i co? O, jest jedzonko. No dawaj tam może tego. To jest pierwszy odcinek na naszym kanale. Czyli to jakby drugi, ale short był pierwszy. O, koks. Ten gościu. No i jemy. Już jesteśmy spory. I no prawie się wyglebiliśmy i on się wyglebił prawie. Prawie wygleb go. Trzeba go otoczyć. Tak, dawaj go. No, no, spróbujemy go. Tylko żebyśmy teraz nie kilnęli. Bo nie będzie sobie. O, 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 nie, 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 uciekaj, uciekaj. Ja wolę uciec.
No i co? No. O, dobrze, dobrze. Nie, sorry. Aj. Eee.